Jarosław Joniec, prezes Tomaszowskiego Towarzystwa Regionalnego.
Towarzystwo jest aktywne w Tomaszowie Lubelskim. Poprzez różne działania pokazuje, że warto odkrywać historię, tą historię lokalną. Jakie są podejmowane działania w ciągu roku? Jak towarzystwo angażuje mieszkańców do tego, żeby odkrywać swoją historię?
Towarzystwo, Tomaszowskie Towarzystwo Regionalne jest jedną ze starszych organizacji tego typu w regionie. Ponad sześćdziesiąt lat funkcjonowania mamy za sobą. Bierzemy udział w różnego rodzaju wydarzeniach kulturalnych, ale też patriotycznych, historycznych, ale też sami podejmujemy działania wydawnicze. Naszym stałym punktem, wydaw- punktem wydawniczym jest rocznik tomaszowski. W tej chwili pracujemy nad tomem czternastym, to jest tom z zeszłego roku. Wydajemy też periodyki czy wydawnictwa o charakterze takim wyjątkowym, indywidualnym. Naszym sztandarowym, stale aktualnym wydawnictwem jest drugie wydanie Tomaszowskiego za okupacji, opracowanego przez doktora Janusza Petera. Są to zeznania partyzantów, członków Armii Krajowej, Batalionów Chłopskich z okresu okupacji. Wydawnictwo monumentalne, ponad osiemsetstronicowe, wydane po raz drugi w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Okazją do spotkania jest Giełda Książki Regionalnej. Państwo taką książkę regionalną dają czytelnikowi do ręki. Jakie jest zainteresowanie z tej, z tej drugiej strony? Jak też ludzie patrzą na tą historię często zapomnianą?
Tak, w Giełdzie Książki Regionalnej bierzemy udział chyba od początku. Ja jestem na czwartej giełdzie, to w ogóle jest piąta giełda książki regionalnej. Tutaj mieliśmy okazję, za co bardzo dziękujemy organizatorom, przedstawić nasze funkcjonowanie, naszą działalność, w tym działalność wydawniczą, brać udział w dyskusjach i spotkaniach autorskich w ramach giełdy. Odbiór jest bardzo ciekawy, jeśli chodzi o uczestników giełdy. Dzisiaj dopisuje nam pogoda. Giełda niedawno się rozpoczęła, jest sporo ludzi, głównie poszukujących takich wydawnictw specjalistycznych, regionalnych, ale my też w naszej ofercie mamy wydawnictwa sportowe dotyczące chociażby czy Sokoła, czy Tomasowi, czy też innych klubów, drużyn sportowych z naszego regionu. Tutaj ludzie mają okazję i porozmawiać na temat tych wydawnictw i też kupić pewne rzeczy, które są z całą pewnością niszowe. Nasze wydawnictwa można kupić naprawdę w niewielu miejscach, w niewielu księgarniach i u nas w siedzibie też Tomaszowskiego Towarzystwa Regionalnego.